Bo dopiero kiedy przestajesz bić się ze światem, zaczynasz go naprawdę rozumieć. Niepodległość to moment, w którym zamiast gniewu wybierasz empatię, zamiast pogardy ciekawość, zamiast lęku miłość. To odwaga, by żyć po swojemu, ale z sercem, nie pod dyktando cudzych ran, nie w cieniu przeszłości, nie w rytmie hejtu. To wolność, która mówi: już nie muszę udowadniać, że jestem wystarczający. Wystarczy, że jestem. Bo przecież o to chodziło zawsze, żeby człowiek był człowiekiem. Bez strachu, bez wstydu, z otwartym sercem i podniesioną głową. I może właśnie dziś, kiedy mówimy o odzyskaniu niepodległości, warto przypomnieć sobie, że ona nie kończy się na granicach kraju. Ona zaczyna się w nas.